Witam serdecznie, pokażę wam teraz jazdę, ucieczkę przed policją, tutaj od czwartego poziomu, już na początku S U V. Dobry start, jak z suwami na początku. Taranowanie radiowozu, wykroczenie, ominięta blokada. Kolczatka. Dwie blokady, jedna kolczatka ominięte, bardzo ładnie. Wykryto suwa i pojechał prosto, ślepota. Nie wiem jeszcze, jak działa tutaj licznik. Jak to jest, czy to jest... Na pewno maksymalnie można mieć za, za, uciek-, za ucieczkę piętnaście tysięcy w gotówce, to znaczy tak jak ja na mnożniku, to jest siedem i pół tysiąca normalnie. Ale jestem w trakcie orientowania się, o co w tym wszystkim chodzi. Może już za niedługo będę w stanie to wszystko wyjaśnić. Taka rada, zawsze jak wjeżdżacie w blokadę, uderzajcie z tyłu radiowozu, jeżeli już musicie. Z przodu automatycznie was zatrzyma i jesteście złapani. Autostrady najlepsze miejsce, bardzo dużo blokad. Szybko można notowanie nabić. O, piąty poziom, federalny. Jeżeli nie macie napełniania opon, uważajcie na kolczatki, bo często stoją tutaj.
Sami siebie rozwalają, nie trzeba nic tutaj myśleć. Kurczę, ładowanie opon mi się kończą. No i dobrze. Hmm, sami mnie tutaj wepchnęli. To jest właśnie unik awaryjny. Tak on działa. Odrzuca wszystkie radiowozy naokoło. Można zwiększyć jeszcze moc, wtedy dalej będą odrzucane, ale ja osobiście uważam, że to nie jest zbyt potrzebne. Ten fragment też powinniście pamiętać z Most Wanted. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, że jest tutaj mapka z Most Wanted. A, prawie mnie złapali, ale ja się nie poddam. Nie tak łatwo mnie złapać. sto tysięcy koszty zniszczeń, czyli będzie można już powolutku kończyć tą zabawę. I znowu muszę, już trzy razy musiałem napompować opony przez moją nieostrożność. Jedziemy sobie przez pole golfowe. Znów niewiele brakowało, ale dam radę.
Potrzebno mi jest tylko na chwilę, żeby mi się pojawiło ucieczka, to już będę w znacznie lepszej sytuacji. Może zjadę z autostrady, będzie łatwiej trochę. No, wjechałem na następną trasę krajową, taką coś jakby z deszczu pod rynny, można by powiedzieć. Oj, chyba się popsuł radiowóz. I to było na tyle. trzydzieści rozwalonych radiowozów. Goniło mnie trzydzieści, tak chyba. Staranowane radiowozy trzydzieści, zniszczone czternaście, sto sześćdziesiąt dwa tysiące kosztów zniszczeń, kolczatki dwadzieścia dwa ominięte, blokady czterdzieści trzy. Długość pościgu sześć czterdzieści pięć, czyli dosyć długo. Dwa, cztery razy użyłem ładowania opon, dwa razy awaryjnego uniku, raz ni-, dwa razy nitro i raz auto tego, natychmiastowej ucieczki. No, pięć tysięcy doświadczenia bez zwielokrotnionej tej, tak. I piętnaście tysięcy w gotówce. I złote karty. No, mogliby się bardziej postarać. No cóż, to wszystko na teraz. Do usłyszenia, cześć!